Kolejny prelegent jest przewodniczącym Rady Naukowej Partii Wolność, członkiem Zarządu Krajowego. Szef projektu Dobry Rząd, w ramach którego do kolejnych wyborów parlamentarnych zobowiązał się przygotować 100 projektów ustaw. Niepozorny, lecz niezwykle skuteczny rzeźnik socjalizmu dr Sławomir Mentzen.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie pod Rzeszów. Jestem tu już drugi raz w ciągu miesiąca i za każdym razem jest bardzo przyjemnie. Bardzo dziękuję za to, że organizatorzy umieścili mnie tak wcześnie, ponieważ dzięki temu zaraz po tym, jak skończę mówić, też będę mógł się wczuć w ten piknikowy nastrój. Bo tak jak mówi niezastąpiony Stanisław Michalkiewicz, każdy chce popić i zakąsić i na razie mogłem tylko zakąsić i popić też bym chciał. Kiedy na samym początku jeden z organizatorów powiedział, że nie wie, o czym będą mówić prelegenci, ponieważ taka jest konwencja, uśmiechnąłem się tak w duchu, ponieważ sam wtedy jeszcze nie wiedziałem, o czym będę mówić, w związku z czym nic dziwnego, że organizatorzy też nie wiedzieli. Na szczęście przemówienie Roberta Anackiego natchnęło mnie trochę i już mniej więcej wiem, o czym będę mówić. Mimo wszystko będę starał się być zwięzły, żeby w razie czego móc odpowiedzieć na jakieś pytania. Jeżeli nie będzie jakichś pytań, to skończyć wcześniej, bo mamy bardzo duży poślizg. Robert Anacki powiedział, że wypadałoby zacząć zbierać podpisy pod referendum o wyjście z Unii Europejskiej. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo dobry pomysł i to z wielu powodów. Przede wszystkim jest to pewne wsparcie dla naszego rządu. Możemy o tym rządzie myśleć różne rzeczy, często gorsze niż lepsze, ale jednak to jest obecnie nasz rząd i wypadałoby go wspierać, zwłaszcza w polityce zagranicznej. W momencie, w którym będziemy mieli niedługo kryzys związany z próbą nałożenia na Polskę kar za nieprzyjęcie uchodźców, wszelkiego typu podkreślanie polskiego euroentuzjazmu będzie obniżało pozycję negocjacyjną polskiego rządu, ponieważ nasi negocjatorzy będą mogli usłyszeć od swoich odpowiedników z Unii Europejskiej, że wy nam tu się nie stawiajcie, 80% Polaków popiera Unię Europejską, w Polsce jest największy w całej Europie odsetek euroentuzjastów, w związku z czym jeżeli będziecie za bardzo podskakiwać, to was demokracja wymiecie, w kolejnym rządzie was nie będzie, my się z waszymi następcami bez problemu dogadamy. Stanisław Cat-Mackiewicz pisał w swoich książkach o XIX wieku, że XIX-wieczni politycy, kiedy mieli się udać na jakieś negocjacje, to wcześniej zamawiali krytyczne wobec siebie artykuły w swojej prasie. Krytyczne z tego powodu, żeby byli krytykowani za zbytnią uległość oraz zbytnie zgadzanie się zbyt łatwe oddawanie interesu narodowego. I kiedy taki polityk jest naciskany w własnym społeczeństwie, w własnym kraju, żeby był twardszy w negocjacjach, że my wcale nie lubimy tych ludzi, z którymi on ma negocjować, wtedy jego pozycja negocjacyjna jest po prostu silniejsza. Dlatego jeżeli zaczniemy zbierać te podpisy i zbiórka będzie nam w miarę dobrze szła, to damy po prostu wielki prezent naszemu rządowi, jest większa szansa, że tych uchodźców ani tych kar po prostu nie będziemy mieli. Napisałem niedawno na Facebooku, że sprawa, czy powinniśmy być w Unii Europejskiej, czy też w niej nie powinniśmy być, wcale nie jest taka jednoznaczna i cały czas to podtrzymuję. Ponieważ wiemy, że w 2004 weszliśmy do tej Unii Europejskiej i jakaś sytuacja się potoczyła przez te 13 lat. Nie wiemy jednak, co by było, gdybyśmy do tej Unii Europejskiej nie weszli. Ponieważ Unia daje nam zarówno złe rzeczy, jak i te dobre. I potrafię sobie wyobrazić, że gdybyśmy w 2004 do Unii Europejskiej nie weszli, to w tym czasie w Polsce politycy mogliby wpadać na najróżniejsze, najdziwniejsze pomysły, jak jeszcze bardziej zwiększyć etatyzm, interwencjonizm i socjalizm w Polsce, czego obecnie Unia im zakazuje. Przykład usunięcie monopolu Poczty Polskiej było wymuszone przez Unię Europejską. Gdyby nie Unia, dalej mielibyśmy ten monopol. Jest wiele rzeczy, kiedy Unia po prostu zakazuje naszym władzom ingerencji w gospodarkę i więc jeżeli byśmy wychodzili z Unii Europejskiej z takim nastawieniem, że wychodzimy, bo Unia zakazuje nam ingerować w gospodarkę, no to mogłoby być niedobrze, mogłoby się skończyć tak niezbyt fajnie. Jeżeli jednak będziemy mówić, że zbieramy podpisy i chcemy wyjść z Unii Europejskiej nie dlatego, żeby zwiększać tą interwencję, tylko dlatego, że chcemy ją zmniejszać, że chcemy zmniejszać liczbę przepisów, no jest to na pewno słuszny kierunek. Jak kiedyś pisałem taką ustawę, chciałem zmienić coś w kodeksie pracy i zobaczyłem, że w tej ustawie na początku są takie przypisy. I tych przepisów było bardzo wiele, ciągnęły się przez wiele stron i w tych przepisach były wymienione wszystkie dyrektywy oraz rozporządzenia Unii Europejskiej wdrażane przez kodeks pracy. Więc ten sam kodeks pracy wdraża chyba 30 kilka różnych dyrektyw i rozporządzeń i zanim się zmieni dowolny zapis w kodeksie pracy, najpierw trzeba przejrzeć, czy przypadkiem on nie wynika z któregoś z 30 dyrektyw i rozporządzeń i bo być może nie można go zmienić. Potem zajrzałem do ustawy o bezpieczeństwie żywności i żywienia, ponieważ chciałem napisać ustawę, która cofnie ten zakaz sprzedaży drożdżówek w szkołach i tam było jeszcze gorzej, bo tych chyba aktów prawnych implementowanych przez tę ustawę to było chyba 80 kilka. Nawet nie wiedziałem, że jest tyle dyrektyw i rozporządzeń Unii Europejskiej zajmujących się żywnością. Było 80 chyba kilka dyrektyw i rozporządzeń i właściwie zmiana dowolnego przepisu w tej ustawie jest bardzo niebezpieczna, bo najprawdopodobniej wynika wprost z jakiegoś przepisu unijnego. Dlatego wyjście z Unii Europejskiej jest korzystne pod warunkiem, że właśnie będziemy wychodzili w tym celu, żeby było mniej socjalizmu, mniej interwencjonizmu, mniej etatyzmu.
Z Unią Europejską pojawia się coraz więcej problemów obecnie, bo na przykład jest taka zasada, że powinna być taka swoboda dostępu do rynków na przykład. No i ona się wyraża w tym, że w Polsce nie ma żadnego problemu, żeby inwestowały zagraniczne przedsiębiorstwa, nie są w żaden sposób blokowane, nie utrudnia im się tego. Na przykład Lidl dostał kilka lat temu chyba 900 milionów dolarów albo euro, nie pamiętam, preferencyjnego kredytu na ekspansję właśnie w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. No i według Brukseli to nie jest żadne zaburzenie konkurencji. No jak polskie firmy się rozwijają w Niemczech i we Francji, no to już jest to zaburzenie rynku i Europie co się nie podoba, dlatego polskie firmy transportowe mają coraz większe problemy, żeby normalnie działać we Francji i w Niemczech. Ostatnio prezydent Macron powiedział, że on nie wie, jak ma wytłumaczyć swoim wyborcom, że w Polsce są znacznie mniejsze płace niż we Francji i w związku z tym miejsca pracy uciekają z Francji do Polski. On nie wie, jak to wytłumaczyć, to jest dla niego coś dziwnego i uważa, że Francuz tego nie zrozumie. Na pewno prezydent Macron lepiej zna naród francuski i lepiej wie, co Francuzi mogą zrozumieć, a co nie. Jednak wydaje mi się, że ta sprawa jest dosyć oczywista. Francuzi od wielu, wielu lat mieli bardziej wolnorynkową gospodarkę niż my, kiedy byliśmy w PRL-u, no i ta gospodarka po prostu jest bogatsza, płace są wyższe. Gdyby Francuzi trochę zderegulowali swój rynek pracy, na przykład gdyby zrezygnowali z 35-godzinnego tygodnia pracy, żeby on był 40-godzinny, gdyby zrezygnowali ze swoich przywilejów pracowniczych, no może te firmy chętniej by inwestowały we Francji. No ale tak długo, jak długo będzie prezydent Macron utrzymywał te różnego rodzaju narzuty na wynagrodzenia i bardzo restrykcyjne prawo pracy, tak długo we Francji nie będzie się po prostu opłacało inwestować i bardziej tym firmom będzie się opłacało inwestować w Polsce. Jeżeli jednak pojawią się jakieś pomysły, jak zrobić, żeby zablokować przepływ miejsc pracy z Francji do Polski, to zacznie się robić bardzo nieciekawie, ponieważ niskie koszty pracy są takim naszą obecnie chyba największą przewagą konkurencyjną w stosunku do państw Unii Europejskiej. To jest dokładnie ten sam przypadek, co sprawa tak zwanej nieuczciwej konkurencji podatkowej, czy szkodliwej konkurencji podatkowej. Jeżeli się weźmie i sprawdzi, ile wynoszą podatki dochodowe od przedsiębiorstw w krajach Europy Zachodniej i Europy Środkowo-Wschodniej, okazuje się, że oni te podatki mają znacznie wyższe. W związku z czym są naciski, żeby ujednolicić podatek dochodowy, żeby na początku chcą zacząć od, żeby były te same metody kwalifikacji, co jest przychodem, co jest kosztem, a następnie będą chcieli ujednolicić stawki. Jest to bardzo szkodliwa działalność, ponieważ obecnie konkurencja właśnie podatkowa pomiędzy państwami prowadzi do stopniowego obniżania się poziomu podatków dochodowych na całym świecie. One w zasadzie wszędzie maleją, dzięki temu, że państwa między sobą konkurują o przedsiębiorstwa.
Jeżeli Unia Europejska by powstrzymała tą konkurencję, narzuciła te same stawki podatków w całej Europie, to nie dość, żebyśmy zablokowali tą bardzo korzystną konkurencję pomiędzy państwami, to jeszcze my byśmy na tym najbardziej stracili. Ponieważ jeżeli w Polsce CIT wynosi 19%, a w krajach Europy Zachodniej 30 kilka procent, no to łatwo policzyć, że też kilkanaście procent punktów procentowych jest po prostu naszą przewagą. I ona nie bierze się z niczego. Jeżeli w Polsce mamy gorszą infrastrukturę, gorszy dostęp do wielu wykwalifikowanych pracowników w różnych zawodach, którzy mają odpowiednie doświadczenie, mamy gorsze prawo, gorsze sądy, no to dziwne byłoby pobieranie od przedsiębiorstw dokładnie takiej samej opłaty jak na Zachodzie za lepsze sądy, lepszą administrację, lepszą infrastrukturę i lepsze drogi. Więc można tylko zaproponować Francuzom, że jeżeli chcą, aby nie było szkodliwej konkurencji podatkowej ze strony Polski, no to my się domagamy, żeby Francuzi nie robili nam szkodliwej konkurencji infrastrukturalnej. Jeżeli oni sobie zniszczą trochę swoich dróg, trochę lotnisk, jeżeli tam pozwalniają najlepszych urzędników i trochę sobie skomplikują jeszcze bardziej prawo, no to nie będzie problemu, no bo wtedy nie będą nam szkodzili swoją szkodliwą konkurencją infrastrukturalną. Wydaje mi się, że właśnie to powinno pójść w innym kierunku, że my z nimi konkurujemy podatkami, no to niech oni swoje obniżą, to wtedy nie będzie problemu. Nie widzę powodu, żebyśmy my mieli swoje podwyższać. Tak powoli podsumowując, uważam, że zbieranie tych podpisów to jest bardzo dobry pomysł, należy to robić, to jest, właściwie ma same zalety, nie ma wad i myślę, że jest to też dobry punkt do dalszej integracji środowiska. Dziękuję.